Cześć kochani, tu Droga Duszy. Przychodzę do Was dzisiaj do bliźniąt z czytaniem na uczucia, na relacje. Zobaczymy, co się będzie chciało pokazać. Szybciutkim, króciutkim z trzech kart. Cyklicznym. Pamiętajcie, że czas jest płynny, rolę sobie zamieniacie. Nie blokować się, nie projektować, nie nastawiać, niech to wszystko płynie, bo jak wiecie, jest to przestrzeń poszerzania dodatkowych informacji, inspiracji, a w ogóle tak naprawdę to Wy macie całe życie w swoich rękach, także niech moc będzie z Wami. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga@gmail.com. On wyskakuje na końcu filmu, jest w opisie każdego filmiku i poprzez tego maila możecie jeszcze do końca miesiąca zamawiać czytania roczne. Natomiast jeżeli podoba Wam się to, co robię, chcecie wspierać kanał, możecie to robić poprzez link do Buy Coffee Tu, który jest w opisie filmu, lub poprzez przycisk Wspieraj. I dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, za to, że jesteście aktywni, że jesteście, że piszecie. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. No i co? I zabieramy się do pracy. Ja tu jeszcze, o, może tak. Co mamy w tle? Mamy rajdo, czyli ale odwróconą, więc zastopowanie czegoś. Być może wdarł się jakiś zamęt, chaos albo po prostu stop. Tak? Zatrzymanie się w czymś. Zobaczymy, o co tu więcej chodzi. Z tarotem, tak? Poprosimy z trzech kart dla bliźniąt, uczucia. I pamiętajcie, że to jest tło. Może być, ale nie musi. Może się łączyć, ale nie musi się łączyć z resztą czytania. Trzech kart. No dobrze, tak upadła, to tak miała, bo tu mam karty dwustronne. 9 mieczy. Strach, lęk, ograniczenia. Coś oddziela, tak jak w tej karcie, być może Was lub oddzielało, bo to jest na przeszłości, od jakiejś waszej świetlanej przyszłości. Wiecie, to jest cudzysłów, tak? Może jakieś właśnie dramaty, blokady typu ograniczenia, tak? Strach, lęk przed wykonaniem jakiegoś ruchu. I ten lęk mógł być większy aniżeli w rzeczywistości, jakby on mógł narastać. I te miecze były w waszej głowie, żeby pokonać coś, żeby wykonać jakiś ruch, żeby pójść tam, gdzie chce, z kim chce, być może, żeby sięgnąć po tą swoją szczęśliwą, wymarzoną miłość. I mamy dwa kielichy, słuchajcie. Miłość bliźniaczy płomieni jest naprawdę bardzo trudna i to nie chodzi, że w jakiś sposób patologiczna, absolutnie nie. Są lekcje do odrobienia i wiecie, że to jest pojawiam się i znikam. Natomiast Tu nie chodzi o jakieś czerwone flagi. Tu chodzi o to, żeby każda z tych dusz przerabia swoją lekcję, spotykają się i sprawdzają, na jakim etapie są. Chcę powiedzieć, że, bo to nie dla każdego przypadku będzie, mamy tą kartę w tle, ale jakby ktoś być może nie dał sobie pozwolenia na to, żeby dążyć do tej miłości, żeby chwycić może tak tę miłość, która się pojawiła, te uczucie. Albo ktoś Was też zastopował, czyli właśnie ktoś stanął na drodze i Wy się być może przelękliście. A może Wam się po prostu wydawało, że ktoś lub coś stoi pomiędzy Wami, tak? Pomiędzy Wami a tą osobą. A ktoś, wiecie, blokuje te relacje. No zobaczymy, co jest. Jest 8 kielichów. Odchodzenie od takiej emocjonalnego, chcę powiedzieć tortury, ale takiego czegoś, co nie służy, co nie pomaga, czyli takiego od tej dziewiątki mieczy. Od takiego nastawienia na to, że mi się nie należy też. Natomiast chcę wyruszyć w tę podróż tu. Ona jest tutaj, ale mnie cały czas odcinano od tej możliwości. Uważano, nie wiem dlaczego tak mówię, ale że to, co mam, to jest dobre i mam w tym pozostać. Czyli ja mogłem sama się blokować w ten sposób, bo tu coś było. Tu coś było ok, coś było dobre i cały czas jakby odwracało mój wzrok, przyciągało mnie, natomiast nie pozwalało mi iść i sięgać po to, co jest prawdziwie szczęśliwe, co jest spełnieniem. Rycerz mieczy, determinacja. I będzie, być może będzie i może już nawet jest jakaś determinacja do odwrócenia tej sytuacji, żeby to rajdo się ruszyło, żeby ta podróż się rozpoczęła, żeby całe zamieszanie, chaos, które mam w głowie lub miałam, czy miałem, i bardziej miałem, znaczy i miałam, że w przeszłości lub w niedalekiej przeszłości, to może być no, w przeciągu kilku ostatnich dni coś mogło się zmienić, tak? Że ja na to patrzę już z jakimś dystansem, że tu czegoś brakuje, że tu być może też pewne fakty się nie kleją, natomiast że to mi nie wystarcza to, w czym jestem, że myślę, jeżeli to są bliźniacze płomienie, no to wiecie, to nie da się nie myśleć, tak? Natomiast tutaj podejmuję jakieś wyzwanie, chcę powiedzieć. Co tu będzie jeszcze? Co tu będzie? Co będzie?
Mamy cesarza, buduje swoje cesarstwo, ale idę w tym kierunku dokładnie. Albo osoba docelowa, i to może być ta osoba, być może też przed którą się broniliście. Zobaczcie. I mamy Asa Pentakli, gdzie rzeczywiście coś materialnie, fizycznie może zaistnieć, coś może się zadziać, bo być może wasz opór już staje się coraz mniejszy. Już nie chcecie stawiać oporu, już chcecie, żeby to puściło, żeby tu mogła być komunikacja, żeby mogła być współpraca. Być może w relacji, tak, może był jakiś konflikt, jakieś nieporozumienie też w relacji. Natomiast tu zmierzam w tę stronę, że ja już nie mam żadnych przeciwieństw. Jakby te miecze, które tutaj były wcześniej, jakby zniknęły. Ja panuję nad swoim losem, nad swoją rzeczywistością, ja stawiam granice, ja mówię, co mi się nie podoba, ja jestem cesarzem swojego życia, cesarzową. Jakby mam równowagę w tych energiach. I albo ktoś mi rozjaśnia tę sytuację, i to może być taki cesarz, ale ja odnoszę wrażenie, że wy tu wychodzicie z jakiejś takiej luki, bańki, takiego poczucia nieosiągalności do momentu cesarza, który osiąga, który ma wszystko, który zdobywa to, czego chce. I tak, tu może być właśnie spotkanie z takim cesarzem, ale to wy możecie być też tą osobą, która decyduje się zmienić sytuację, czyli odejść z jakiejś relacji, która nie była korzystna, lub tak jak mówię, sięgnąć po coś więcej. Dobrze, dołożymy sobie dziewiątka mieczy, dziewiątka mieczy, siódemka buław. Walczę. Mam te asy w rękawie i być może przez jakiś czas nie dostrzegaliście tego, że możecie tu jakby stawić czoło jakiemuś wyzwaniu, jakiejś mentalnemu oporowi. Jakby, że możecie tutaj przewalczyć to wszystko, bo to było w waszej głowie. To był jakiś strach, jakieś nieuporządkowanie, poczucie bezwartościowości. Niemniej jednak ktoś tu podjął działania zawalczenia. Tak? No, być może i przychodzi tutaj też koło fortuny w tle, więc zmiana okoliczności mogła też wpłynąć na to, że wy zmieniliście swoją optykę, że zmieniliście punkt widzenia. Jest tu głupiec, nowa droga, nowy początek.
Nowe szczęście. Ruszam w podróż. I być może dla niektórych to jest odejście z jakiejś trudnej relacji i wreszcie widzę, że to nie było dla mnie korzystne. I wreszcie ja tu stawiam granice, ja tu stawiam na swoim, ja walczę o siebie i idę do przodu. Natomiast dla innych no, może się pojawić lub mogę wreszcie otworzyć się na to, że mogę zawalczyć o tę miłość, że mogę, że ta osoba to może być tą osobą docelową, że tam, gdzie się blokowałem, blokowałam, jakby te blokady spadają, tak? Ja już nie chcę się blokować. Ja już nie chcę stawiać tych granic komuś, kto jest dla mnie miłością mojego życia, tak? Bo może świat cały czas wprowadzał takie blokady, bo jeszcze coś było do zrobienia i jeszcze czegoś się tam musieliście douczyć. No dobrze, ósemka kielichów. Ósemka kielichów. Siódemka mieczy, no bo proszę bardzo, było to sabotowanie siebie. Ja odnoszę wrażenie, że nie mogę po coś sięgnąć, to jest takie przesłanie. Nie zasługuję właśnie, że to nie dla mnie, że ktoś mnie nie wybierze. To jest właśnie taka energia i to jest odejście od tej energii, od takiego sabotażu, od tego, że są plotki jakieś, omawianie, że ktoś tu oszukiwał, kombinował, że coś było niejasne, nieprawdziwe, że coś było tajne przez poufne, że to był romans. A może i był romans, ale gdzieś tutaj jest jakaś wielka miłość w tle. Niespełniona w dodatku, niespełniona, bo była blokowana. Słońce, szczęście, spełnienie, wyjście z takiej ciemnej energii. Zobaczcie, bo tu jest tak ciemno, tu jest ciemno, ale tam na zewnątrz, o, tu jest jasność, tu jest spełnienie, tu jest szczęście, tu jest, no właśnie, to jest ta radość. Cesarz, o czym nam mówi cesarz? Cesarz. 6 buław. I zobaczcie, jest sukces, jest zwycięstwo, jest zmiana, więc niektórzy, jak nic, osoba docelowa się pokazuje. Ale jeżeli zamierzacie się tu o kogoś zawalczyć lub zawalczyć o miłość, tak, która notabene była w zawieszeniu, no to tu się pokazuje sukces, tu jest spełnienie, szczęście. Jeżeli wychodzicie z relacji, która była niekorzystna, toksyczna, niewspierająca, albo nie była po prostu z żadnej miłości, nie było tam uczucia, no to tu jest tak czy siak, w każdym z tych przypadków jest wyjście na swoje, wyjście, sięgnięcie po sukces, po spełnienie, wyjazd nawet, tak? Może do tej osoby, podróż.
Natomiast tu jest zmiana sytuacji na no, o wiele, wiele, wiele lepszą, bo jeżeli nie już osiągnięcie tej sytuacji, którą chcecie osiągnąć, to ja już nie mam tych blokad, ja już nie mam, bo może, tak jak powiedziałam, świat wpływa, zmienia, koło fortuny rusza i zmienia się sytuacja i jakby te blokady opadają. Ja już mam nadzieję, mam szansę sięgnąć po to, już nie ma we mnie blokad, bo może to, tak jak mówiłam na początku, jakieś we mnie blokady, niezasługiwania, że w jakiś sposób, nie wiem, ktoś mnie nie wybierze, bo jestem taka, siaka, czy taki, siaki, krzywy, prosty i takie tam, wiecie, no to wszystko, co my sobie wkręcamy, różne rzeczy. Natomiast jest tu takie zmierzanie do tego, być może jakąś pokrętną drogą, jakby od tyłu, bo może rzeczywiście tu, i dlatego to było też w zawieszeniu w niektórych przypadkach, było tu kilka lekcji do przerobienia, no trochę walk się stoczyło, może się opieraliście tej relacji, no były być może jakieś obiektywne powody, dla których nie mogliście w tej relacji być. Dlatego ta droga była zastopowana i ona jeszcze cały czas jest, ale w tle już mamy to koło fortuny, bo wy jesteście w tym procesie takiego jakby dogrywania, że ta sytuacja, dostrzegacie to, widzicie, że coś tu trzeba zmienić, że być może coś nie jest dla was, coś nie jest tak, jakbyście chcieli, ale to jest takie dochodzenie do pewnych przekonań, do wniosków. I tu jest takie coś, ja już przestaję się blokować, przestaję się sabotować. Tu chcę się z czymś, z kimś zmierzyć, skonfrontować, żeby móc zmienić tę sytuację. Że nie jestem bezwolna, nie jestem osobą, która nie może wykonać żadnego ruchu. I tu jest tak, wykonuję ten ruch i jest ten sukces. Ok. Co jeszcze? Wiadomość w butelce, proszę bardzo, dobre wiadomości jakieś przychodzą. I wiatr zmian, no zobaczcie, no wszystko idzie na zmianę. Mieliśmy tą koło fortuny w tle, ono to już nadchodzi, to jest taki wiatr już, który przynosi zapowiedź zmiany. I rozdrożę, tak? Wybieram inną drogę. No zobaczcie. I tu jest, nie chcę już, żeby coś było udawane, tak? Bo tu też nie dajcie się też zwieść pewnym rzeczom, pozom. Ale tu jest, wybieram drogę, gdzie taką prawdziwą, dla prawdziwej mnie, bo może ktoś z Was też udawał, cały czas pozował, do jakiejś rzeczywistości się dostosowywał. A teraz ktoś zrzuca maski, zrzuca to wszystko i pokazuje jakby prawdziwego siebie, czy prawdziwą siebie.
Pora przestać zwlekać. I zobaczcie, tu było cały czas sytuacja w zawieszeniu. I czas się wznieść wyżej. Zobaczcie, bo miłość uskrzydla, nie? Twoje obecne obowiązki i odpowiedzialność nie mogą być dłużej odkładane na bok. Raz, raz. Czas się zmobilizować i wykonać robotę. Rozwiązania i obfitość, których szukasz, wymagają działania. Zignoruj wszystkie głosy krytyki. Uwierz w siebie. Jesteś w stanie to zrobić. Zwlekanie często wynika ze strachu, że nie dasz rady. Poczujesz ulgę i dumę, kiedy to będzie już za tobą. I jeszcze jedną kartę. I mamy trylogię światła. I już szukam. Obraz na tej karcie symbolizuje szablon stworzenia. Abstrakcyjna energia spiralnie formuje się i opada w dół do świadomości. Jeśli dziś pojawia się ta karta, uważaj, bo koło jest w ruchu, dokładnie, koło fortuny i abstrakcyjna idea, która krąży Ci w podświadomości, wkrótce wypłynie na powierzchnię w Twoim świadomym umyśle. Zwróć uwagę na nowe pomysły w nadchodzących dniach. Jeden z tych pomysłów jest zalążkiem początku czegoś zupełnie nowego. Pomiędzy wszystkim, czym jesteś, a wszystkim, czym będziesz, jest chwila obecna. Bądź świadomy związku przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Pozwól, aby światło Twojego doświadczenia i mądrości było Twoją latarnią morską, gdy będziesz podążać ku jaśniejszej przyszłości. I tak jak, zobaczcie, mówiłam, to koło fortuny w tle, ono już jest w ruchu i nadchodzi ten wiatr zmian. No i będzie trzeba oczywiście wybrać drogę, ale pokazują się nowe ścieżki i nowe możliwości. Także to wszystko, co mam dla Was na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Widzimy się i słyszymy w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!